Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada dwieście trzydzieści sześć. Jak zaznaczyć różnicę pomiędzy dwoma różnymi seriami na wykresie? Na wykresie takim prostym liniowym możemy wejść na kartę układ i dodać sobie linię min max łączącą te poszczególne punkty z dwóch serii. Jeśli sobie ją zaznaczymy, naciśniemy kontrol jeden, to możemy zmienić na przykład jej kolor, ale to jest tylko linia łącząca punkty. Nie widać, czy tu był wzrost, czy spadek w widoczny sposób. Dlatego możemy skorzystać też z karty układ, słupki wzrost, spadek i ustawić sobie odpowiednio wartości. I jeśli tu nastąpił wzrost, czyli żuczek był najpierw słabszy od motylka, to jest domyślnie na biało, jeśli spadek jest na czarno, ale jeśli zaznaczymy sobie tu na przykład spadek, naciśniemy kontrol jeden, to możemy to odpowiednio modyfikować, czyli na przykład wzrost zostawić na zielono, tu kontrol jeden znowu wypełnienie pełne, spadek zostawić na czerwono. Można to modyfikować i to jest różnica przy dwóch seriach. Ale co jeśli by na Twoim wykresie było więcej danych? Czyli mam tu trzy serie, wstawianie, prosty wykres liniowy, są trzy serie i tu sobie legendę ustawimy, niech będzie na górze. I teraz do naszych danych karta układ, słupki, słupki, wzrost, spadek. One zadziałały na dwóch seriach tylko. Tu te różnice, słupki są na, są pomiędzy dwoma seriami. Seria motylek w ogóle tu nie jest brana pod uwagę. Jeśli w karcie projektowanie wejdziemy sobie zaznacz dane, będziemy sobie tutaj modyfikować pozycję naszych serii, to te słupki będą się pokazywały pomiędzy różnymi seriami. Domyślnie między pierwszą a ostatnią. I jeśli tu nastąpi zmiana ich kolejności, to te słupki odpowiednio się będą zmieniać. I w sytuacji większej ilości serii to jest bardziej skomplikowane, ale dla pojedynczej serii to jest proste, ponieważ jeśli zmienimy kolejność, to tylko słupki zmienią swój kolor, bo teraz ta zasada w górę czy w dół jest odwrócona. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.